Się grał? To zaraz sprawdzę sobie to. Dobra, telefon widzowie rozgrzewkowy tak zwany. E, telefon tak zwany rozgrzewkowy, piękny. I zobaczymy, jak dzisiaj będą się telefony kleiły.
Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, dzwonię w sprawie regału z czasów P R L. To jest aktualność?
No tak.
A pani mi powie, co tam za naklejki są ponalepiane tam na dole, na tej dolnej szafeczce?
E, Momencik. A to syn, jak był mały, to przykleił jakieś papierowe, to już zajdzie bez problemu.
Ale o to mi chodzi, czy, bo nie widzę z daleka, czy to nie są tam jakieś naklejki, tam gołe kobiety i tak dalej, bo niektórzy przylepiają, wie pani, o co chodzi.
No nie, co pan?
Tak samo są takie kalendarze, że na przykład kobieta z gołymi piersiami tak wywija i na każdej stronie jest inna kobieta. No wie pani, no są cuda, tak, w, dostępne teraz do kupienia, tak?
No i co?
No i właśnie o to mi chodzi, czy te naklejki to nie są gołe kobiety tam, nie?
No nie, nie są.
E, pani mi po...
Syn w wieku dziewięciu lat nie miał w mózgu gołych kobiet.
No ja nie wiem, proszę pani, no bo zawsze wie pani, jest taka możliwość, że mógł jakoś te naklejki zdobyć, nie?
Gej, trzy złote, gej.
Nie, nie mógł, bo to było trzydzieści lat, czterdzieści lat temu.
Bo, bo ja, bo... No tak, ale wtedy te Playboye były na gazetach, nie? To na pewno pani mąż...
Jakie playboye, co pan pierdoli, kurwa? Chce pan wziąć ten regał, czy pierdolić głupoty?
O... Ale o to chodzi, że kiedyś były właśnie takie gazetki, no i na pewno pani mąż...
O co panu, kurwa, chodzi? Co mnie obchodzą, co było kiedyś?
No. No o to mi chodzi, że...
I gazetki, to jak se pan oglądał i się pan yy, an- onanizował na tych gazetkach, to pana problem, kurwa, no.
No, no ja właśnie tego nie robiłem, ale na pewno...
Ja chcę oddać regał. Bierze pan czy nie?
No tak, ja jestem zainteresowany. Ale teraz pani mi...
Co, kurwa?
O to mi chodzi, że to na pewno pani mąż się onanizował do tych Playboyów. Bo to były takie czasy...
Yy, no dobra, ja panu wystawię opinię odpowiednią.
Bo to były tak... Bo to były takie czasy, że wie pani, pa...
Ja panu wystawię odpowiednią opinię w internecie. Pan jest pierdolnięty.
Jakob...
Żaden mój mąż się nie onanizował, bo kurwa, skąd pan może to wiedzieć?
No bo...
Pan jest jebnięty, gada pan głupoty, kurwa.
Da...
Ma pan, kurwa, yy, spermę chyba w mózgu, kurwa, zamiast mózgu. I niech się pan pierdoli.
A pani ma spermę w brzuchu, bo jak pani robiła lodzika, to połknęła wszystko.
Słuchaj, skurwysynu, złapię cię, bo mam, kurwa, twój numer telefonu i cię zajebię. Moi kumple cię zajebią. Zaraz ci pokażą, kurwa, co na ten temat myślą.
O! O! O!
Tak, tak, życzę miłego weekendu, bo
To teraz pani na grubo poleciała.
E trzy, trzy.
kurwa będziesz pałowany, kurwa, chuju głupi.
O! O!
No tak, właśnie tak.
O, to... To ładną patologię pani pokazuje teraz, a ci pana... Pa...
Tak, moja patologia, kurwa, odbije się, kurwa, fizycznie, kurwa, na twojej dupie. Fizycznie, kurwo, odbije się na twojej dupie. W tym momencie i, kurwa, w ten weekend.
No zobaczymy, co pani policji powie, jak do pani policja przyjedzie za to, że pani ludziom grozi.
Do widzenia.
Ej, ona podobna była do tej, co wczoraj, nie? Bez jaj. Ale to jest inna.